Witam serdecznie, z tej strony Bartłomiej Cywiński z firmy Data Analytics. Dzisiaj będziemy kontynuować informacje, w jaki sposób budować wizualizację na mapach w Tableau. To będzie już druga część, czyli pierwsza odbyła się miesiąc temu, 12 listopada. Teraz mamy część drugą. Pokażę teraz, jaka będzie agenda. Omówimy Heat Maps, czyli tak zwane mapy cieplne. Pokażemy, w jaki sposób można się podłączyć do serwisów WMS na przykładzie danych z NASA oraz zbudujemy sobie mapę, która będzie tak zwaną mapą Spider, czyli będą pokazane wizualizacje analizy transportu publicznego oraz zobaczymy, w jaki sposób można budować własne obszary geograficzne na bazie już wbudowanych obszarów w Tableau. Przejdźmy teraz do pierwszej części, czyli do Heat Maps, czyli będziemy analizować podłączenie się do pliku CSV, który zawiera dane właśnie o zgłoszeniach dotyczących poziomu zakłóceń hałasu w dzielnicy Brooklyn. Tutaj mam wyeksportowaną część danych. Ponieważ jest to plik CSV, Tableau sobie bez problemu radzi z takim podłączeniem. Od razu wszystkie kolumny, które są w zbiorze danych, możemy zobaczyć, możemy podejrzeć dane dla pierwszych 1000 wierszy. Następnie przechodzimy do zakładki Sheet One i tutaj to, co będzie nas interesowało, to są geolokalizacje tych punktów, czyli longitude i latitude. Longitude, czyli długość, to sobie przyciągamy na kolumny, latitude wrzucamy na wiersze i wybierzemy typ mapy, automatycznie się wygenerował, i typ density. Typ heatmap pozwala nam przy bardzo dużej ilości punktów w sposób wizualny zorientować się, gdzie jest największe nagromadzenie tych punktów. Tableau domyślnie dzieli dane sobie na, przepraszam, agreguje dane według informacji, którą tutaj wrzucimy na wizualizację, czyli jeżeli chcemy zobaczyć na poziomie pojedynczego punktu, musimy go po prostu dodać. Tym najniższym punktem będzie klucz unikalny, czyli poziom wierszy. Dodamy go do szczegółów.
I w tym momencie widzimy nagromadzenie punktów, tak? Im więcej punktów jest w jednym miejscu, tym bardziej jest to widoczne, tak? Można sobie to oczywiście jeszcze skustomizować, na przykład wybrać inny profil kolorystyczny. Tych profili mamy sporo. O, to wygląda ciekawie. Dodatkowo na poziomie map możemy również zmienić z poziomu mapy i map layers. Możemy pozmieniać, powyłączać i włączać poszczególne informacje tego, co jest wyświetlane pod spodem. Możemy również zmienić typ mapy na inny, czyli na przykład na nocny. Trzeba poczekać, aż się odświeży. Tutaj mamy 420 nuli, to znaczy, że dla 420 punktów z tych w tym momencie mamy wyświetlone, proszę zobaczyć na lewo, na dole jest informacja, że mamy wyświetlane 131 tysięcy punktów na tej mapie. I praktycznie gdyby nie opcja Density, nie bylibyśmy w stanie zobaczyć, gdzie to nagromadzenie jest największe. Możemy teraz sobie to dalej jeszcze eksplorować w ten sposób, że zbudujemy dodatkową wizualizację na przykład po dacie, czyli wybierzemy sobie datę, to będzie date, możemy created date, czyli kiedy zdarzenie miało miejsce, czyli na nowej zakładce wrzucimy sobie tutaj na poziomie miesiąca i zobaczymy, ile tych zdarzeń było, czyli możemy ten unique key, czyli zdarzenie, przeciągnąć do kolumn i zrobić counta. Zmienimy jeszcze na typ wykresu. Dodatkowo możemy zrobić drugą wizualizację, gdzie zobaczymy na przykład po typie, czyli location type, czyli typ miejsca, żeby zobaczyć, jak to jest powiązane z te zgłoszenia z typem, czyli na przykład location type wrzucimy i tak samo jak poprzednio unique key na kolumnę. Tu wybieramy counta, czyli zliczanie i to wszystko możemy sobie teraz połączyć w dashboard. Zrobimy dashboard typu automatycznego i po kolei przyciągamy nasze mapki.
Włączymy teraz automatyczne filtrowanie na tych wizualizacjach, tak żeby móc nawzajem filtrować. W momencie, kiedy nacisnę F7, jest opcja pełnego ekranu. Możemy zobaczyć, jak klikając teraz na poszczególne miesiące, możemy zobaczyć, że w styczniu jest inny rozkład tych zgłoszeń niż na przykład w sierpniu, tak? Czyli widać, że się przemieszczają. Dodatkowo mogę na tej, jak odznaczę sobie miesiące, mogę sobie na tej mapce włączyć sposób zaznaczania, na przykład jeżeli by mnie interesował ten region, to mogę zaznaczyć te punkty i wtedy zobaczę dla tego wybranego regionu rozkład, jaki to jest rodzaj lokalizacji, czyli widzimy, że głównie sidewalk, czyli ulica, tak, i tutaj budynki komunalne i mieszkalne. Dobrze, to jeśli chodzi o heatmap, to byłoby tyle. Taki potem pliczek do Państwa zostanie wysłany. Teraz chciałbym pokazać inny rodzaj mapy, czyli mapę tak zwaną Spider Map. To się sobie zamkniemy. Twórzmy sobie nowy skoroszyt Tableau. Podłączymy się do pliku tekstowego, który zawiera informacje o natężeniu ruchu na terenie metra w Paryżu. Mamy informację o roku, mamy również lokalizację poszczególnych stacji, czyli mamy szerokość i długość geograficzną stacji. Mamy nazwę stacji, w jakiej kolejności ona się znajduje na linii, bo jest kilka linii w Paryżu, oraz mamy obciążenie, tak, ile osób podróżuje na tym, ile wchodzi de facto na każdą ze stacji. Wyciągamy sobie te dane. I teraz tak, możemy wykonać ekstrakt, jeżeli zależałoby nam, żeby te dane działały szybciej. Możemy sobie zapisać przede wszystkim nasz skoroszyt.
I jak zapisujemy skoroszyt, to może być albo TWB same wizualizacja, albo TWBX, czyli razem z danymi. Wykonam ekstrakt tych danych z prawym przyciskiem, klikając Extract Data. No dobrze. I teraz tak, jakie mamy informacje? Znowuż mamy dane do mapki, czyli latitude i longitude. Longitude przeciągamy sobie do kolumn, latitude przerzucamy do wierszy. Na początku będziemy mieli tylko jeden punkt, ponieważ Tableau domyślnie agreguje. Jeżeli chcemy teraz, żeby była widoczna informacja, możemy zrobić na przykład tak, że przerzucimy ten traffic na wielkość kropki, czyli przerzucając na size sterujemy wielkością tych kropek. Teraz, żeby mieć oddzielną kropkę, tak, oddzielny punkt dla każdej ze stacji, wystarczy przeciągnąć station na kafelek details. W ten sposób uzyskujemy punkty dla każdej ze stacji. Następnie zbudujemy coś takiego, co się w Tableau nazywa dual axis, czyli zbudujemy dwie oddzielne mapy. Jedna będzie z kropkami symbolizującymi stację, a druga będzie pokazywała linię metra, czyli z kontrolem przyciągamy tą górną pozycję AVG Longitude. Tworzymy dwie mapy. Dla tej drugiej mapki zmodyfikujemy, albo w zasadzie dla pierwszej lepiej, zmodyfikujemy typ wykresu z kulki na linię. I tutaj jeszcze dodatkowo dodamy typ linii. O, line, czyli line też wrzucimy sobie na kolor i jeszcze będziemy chcieli zobaczyć, w jakiej kolejności, żeby były w prawidłowej kolejności te punkty ze sobą połączone, więc na path musimy przyciągnąć, tu mamy point order, czyli kolejność stacji. O, w ten sposób uzyskaliśmy. To samo powinniśmy zrobić teraz na tej drugiej mapce, czyli tutaj też wrzućmy sobie line na kolor i to powinno wystarczyć. Możemy jeszcze zmienić z automatic na circle, żeby mieć kółeczka. Te kółeczka możemy zmienić troszeczkę ich może nasycenie, zrobić dodatkowo border i kółka troszkę zwiększyć domyślnie ich rozmiar.
OK. Teraz tak, wróćmy jeszcze tutaj na te linie. Na tych liniach możemy usunąć wielkość z linii, bo nie chcemy, żeby grubość się zmieniała tych linii. Możemy zrobić je troszkę grubsze domyślnie. O, teraz możemy połączyć ze sobą, czyli klikając na prawy element wybieramy Quick Table, przepraszam, wybieramy Dual Axis i mamy wykres taki typu, można powiedzieć, spider. Oczywiście pod spodem, jeżeli przeszkadza nam ten widok mapy, który jest obecnie, można sobie go zmodyfikować. Ja na przykład korzystam z integracji z Mapboxem, to jest serwis udostępniający mapy, czyli klikając na Map, Background Maps, możemy sobie tutaj skorzystać z istniejących opcji, czyli opcja Light, możemy opcji Normal, która była domyślnie, możemy zrobić Dark, który widzieliśmy poprzednio, możemy również wybrać niestandardowy, czyli wybrać opcję Manage Maps, dodaj Mapbox Maps. I teraz tutaj powinniśmy wkleić specjalny adres URL, który uzyskamy, jeżeli mamy założone konto na Mapboxie. Przykładowo na moim koncie Mapbox po przejściu do opcji Studio mam pokazane wszystkie mapy, które są udostępnione i na przykład wybiorę sobie monochrom. Jeżeli chciałbym to użyć tą konkretny styl mapy w Tableau, mogę klikając Share wybrać opcję Developer Resources, Third Party i tutaj opcję dla Tableau. Kopiuję sobie link i przechodzę do Tableau z powrotem. Wklejam w tym miejscu. Automatycznie uzupełnia mi klucze. Tutaj sobie wpiszę nazwę tego typu mapy, pod którą będę miał dostępną, na przykład monochrom, tak jak się nazywała w Mapboxie. OK. I już mamy nową mapę pod spodem. To sobie zapiszę teraz.
To jeśli chodzi o drugi rodzaj mapy, czyli Spider. Tableau też posiada możliwość podłączania się do serwisów typu WMS. Ja pokażę to na przykładzie serwisu, który udostępnia NASA, ale wiele urzędów i organizacji udostępnia własne, więc wystarczy mieć tylko link URL do tego serwisu. <clears throat> Tak jak poprzednio podłączyliśmy się do Mapboxa, możemy teraz podłączyć się do serwisu WMS, czyli tak samo jak poprzednio, Manage Maps, dodaj, Add i wybieramy WMS Servers. Ja mam tutaj zapisany już adres do serwisu NASA. Żeby wyświetliła się jakakolwiek mapa, musimy mieć przynajmniej jeden punkt. W Tableau mamy możliwość stworzenia takiego punktu, przykładowo create calculated field i na przykład zróbmy sobie punkt dla Warszawy, czyli wpiszemy za pomocą funkcji makePoint koordynaty, czyli szerokość i długość. Szerokość to mniej więcej 53, długość 21. To będą koordynaty dla Warszawy. Klikając dwukrotnie zobaczymy za chwilkę mapę. O, musi się odświeżyć. Teraz tak, zwykle mamy tutaj możliwość wyboru konkretnych warstw, czyli wybieramy z map layers i wybierzmy na przykład population density i widzimy informacje na temat gęstości zaludnienia. Taka mapka może służyć jako podkład do danych, które będziemy wyświetlać.
Ale jak widzimy, tutaj tych opcji jest więcej. Nie wiem, czy wszystkie działają, bo czasami mamy zgłoszenie, które pokazuje, że jest, pokazuje, gdzie są, jest tak zwany błędny adres HTTP. Przykładowo, jeżeli byśmy teraz przełączyli się na chmury, czasami zgłoszenie jest takie, więc to zależy od dostępności tego serwisu. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem dzisiaj Państwu pokazać, to są własne obszary geograficzne. I to zrobimy na przykładzie istniejącego już podziału geograficznego na województwa. Tutaj mam przykładowy plik, który pokazuje zamówienia, ale to, co najistotniejsze, to jest to, że mamy województwa, czyli mamy jakieś zamówienia na poziomie województw. Po kliknięciu na województwo pokazuje nam się punkty dla każdego z województw. Przełączamy się na mapę typu powiedzmy kafelkowego, gdzie dla każdego z województw mamy oddzielny obszar. I teraz jeżeli byśmy mieli taką sytuację, że na przykład mamy <clears throat> podział dla dyrektorów handlowych na na przykład północ-południe bądź wschód-zachód, możemy sobie za pomocą tutaj tego lassa zaznaczyć obszar, na przykład to będzie obszar zachodni. Następnie prawym przyciskiem klikamy i wybieramy opcję Group. Automatycznie w Tableau zostanie utworzony, tutaj widać po lewej stronie, nowy wymiar, który się nazywa województwo Group. Możemy oczywiście zmienić nazwę, rename i nazwać to podział terytorialny. I to będzie pełnoprawny wymiar. Następnie możemy zaznaczyć pozostałe obszary, na przykład z kontrolem klikając i to również zgrupować. No, przepraszam. Jeszcze raz.
Czyli mamy już drugi obszar, jeszcze na przykład południowy. Czyli będziemy mieli w tym momencie dwa obszary. Te obszary możemy też wyciągnąć, czyli gdybyśmy zrobili nową zakładkę, to możemy je, fajnie też jest dodać to do hierarchii, czyli możemy połączyć województwo z podziałem terytorialnym w hierarchię poprzez opcję hierarchii create, bo to już jest hierarchia dla województwa na poziomie lokalizacji, czyli możemy w zasadzie ten podział terytorialny przyciągnąć do istniejącej hierarchii. Dobrze, i w ten sposób, jak sobie przyciągniemy teraz podział terytorialny do wierszy i na przykład tutaj wrzucimy wartość sprzedaży dla danego regionu, możemy się poruszać w ramach tego podziału, który stworzyliśmy, klikając na mapę. Na końcu zbudujmy sobie dashboard. Tak, czyli widzimy, że na przykład teraz, jeżeli włączymy filtr na tym drugiej wizualizacji, klikamy, to zaznaczamy tylko interesujący nas obszar. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to proszę o zadawanie ich tutaj na czacie. Ja postaram się odpowiedzieć. Tutaj mam pytanie od pana Mateusza, jak są aktualne te dane. Powiem szczerze, że nie wiem. Myślę, że można byłoby to zobaczyć na stronie NASA. Tak, tutaj pan Mateusz pyta, czy można przenieść tą zmienną czasową na Pages i zrobić z tego animację. Pokażę, jak to by wyglądało. Przełączę się tylko sekundkę na z powrotem prezentowanie. Jeżeli byśmy teraz rzucili tutaj na tą zakładkę Pages start date, ale na poziomie miesiąca, Czyli month, tu mam tylko jeden rok, więc już nie muszę wybierać kombinacji roku i miesiąca. To po prawej stronie mamy taką rodzaj animacji, czyli moglibyśmy sobie teraz ustawić szybkość tej animacji, na przykład średnia. Zaczynamy od stycznia i po kliknięciu na play zobaczymy, w jaki sposób będzie się zmieniał wykres tej heat mapy wraz z upływem czasu, czyli klikając teraz na tą strzałkę, zobaczymy, jak następują zmiany na wykresie. Oczywiście przy bardziej szczegółowej informacji, na przykład nie na poziomie miesiąca, ale na poziomie na przykład dnia. I tutaj byśmy zrobili sobie ciągły albo na przykład week number. Tych danych byłoby więcej i mogłoby to wyglądać ciekawiej. Czyli zaczynamy znowu już od zera, zrobimy troszeczkę większą prędkość i uruchamiamy teraz na poziomie tygodnia. Mam nadzieję, że ta odpowiedź jest dla Pana wystarczająca. Jeżeli macie Państwo jakieś pytanie, to proszę o informację na czacie. To nagranie z dzisiejszego czatu zostanie również udostępnione dla Państwa i pliki, na których pracowałem wraz z rozwiązaniami już zrobionymi w Tableau, też zostaną do Państwa wysłane. Nie widzę więcej pytań. W takim razie bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia następnym razem.